Siemaneczko widzowie, y, to ja Jablonka jedenaście i dzisiaj możecie zauważyć, że nie jestem na swojej działce. Jestem na działce mojego kolegi Wuterantefa. Siemka. Siemaneczko.
Podajcie na mój kanał.
Yy, tak, Antek też prowadzi kanał na YouTube, a dzisiaj pomogę mu. Pomogę mu właśnie porobić działkę, bo jak możecie zauważyć, jest lekko w budowie. To może bardzo w budowie.
Bardzo.
E, ja przypominam, żeby, że, mm, żebyście... E, dobra, widzowie, przepraszam bardzo za cięcie, ale musiałem na chwilę coś załatwić, więc bardzo przepraszam za cięcie. Ja wam przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was żaden film nie ominął. E, odcinki będą w piąt- są w piątki i w soboty, więc yy, bardzo polecam. I druga, i napiszcie w komentarzach coś miłego. A i druga sprawa. Czemu odcinek nie został wrzucony w tamten piątek i w sobotę? Przepraszam was bardzo za to, widzowie, ale w piątek czasu w ogóle nie miałem, żeby coś dla was nagrać. Przepraszam z całego serca. A w sobotę miałem, a w sobotę na cały dzień pojechałem do Warszawy, więc bardzo was przepraszam za to, widzowie. A my co, wracamy do odcinka. E, zacząłem mu dzisiaj tu poza odcinkiem budować te trapdory, jak możecie zauważyć. I dokończymy mu to. Więc masz jakieś drewno?
Ale drewno?
To daj. Gdzie ty?
Czekaj,
No gdzie? O. Gdzieś poszedłeś. A, widzę twój nick, dobra. Co? Ale nick? Gdzie?
to jest?
To ja jestem.
Mam drewno.
Weź przez.
E, dobra. E, dokończymy mu te trapdory, bo przecież będzie mieć słabo, będzie to słabo wyglądało, jak nie dokończymy mu. Więc teraz opa, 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 pięć i sześć, sześć. Będziemy mieć dwanaście, dokładnie dwanaście trapdorów. To powinno chyba wystarczyć. I musimy mu teren trochę wyrówn-, wyrównać.
To nie niż tego takiego, bo tam
Nie wiem, co. Górę zniszczę tylko. Też. O, dobra. To też trzeba. A, bo to jest to. Do tego nie możemy zniszczyć. No dobra. Mamy tak. To będzie chyba do... Coś do tego chyba będzie. To robimy mu w takiej odległości.
sobie Jabłonka podam linka do siebie.
Okej. Okay. Tak, dam wam linka w, op-, w opisie, dam wam linka do shaderów, bo... Pff, a, o Jezu, drugi raz to wpadłem. Wiem. E, a naprawdę bardzo ładnie wyglądają. A teraz mówi właśnie, jeszcze tam mówi, że trzeba coś tam, że trzeba tą jakość shaderów na dwa razy. dwa iks. Więc jak chcecie mieć shadery, to wiecie co robić. Um,
Są dosyć, ale tam nie bardzo.
um, wracam do odcinka. E, dobra, czekaj, bo ja tu muszę się rozpędzić. Ja! O, dobra. E, do, e, Antek musi, Antek musi na chwilę zrobić przerwę, bo coś tam musi załatwić. Mm, I idzie na A F K, więc chwilę go nie będzie, więc ja tylko przez chwilę będę. E, Masz jakieś drewno gdzieś indziej? Nie, nie ma. Dobra. To nie wiem. Pójdziemy skopać mój stary domek. Bo ja kiedyś u Antka mieszkałem. Więc idziemy go skopać. O. Już w pełni zniszczony. Chociaż to mi się bardziej przyda. A Antek, mogę zniszczyć ten kurnik? Dobra, niszczymy ten kurnik jeszcze. Bo to był ja... Bo wiesz, kogo to był. Wy nie wiecie, ale najwyżej jak będzie chciała ta osoba, to e, się ujawni na Antka kanał. E, chwilę poczekajcie, widzowie. E, już widzowie, jestem. E, jest skopane. E, I teraz idziemy sobie to zam- mamy.
Włączyłeś nagrywanie?
Tak, jest włączony. I idziemy teraz zamienić to na trapdory. Żeby dokończyć to, z trapdorów mam pomysł, żeby jeszcze dach zrobić fajny. Na razie fajnie to wygląda. Ale to będzie trzeba z Antka zapytać, An- Antefa. Zrobić też dach z trapdorów?
Tak.
A, no dobra.
Dobry.
Okej. Czyli dachu ci nie robić, tak? Dobra.
Tam.
dwanaście mam trapdorów. Dobra. Ech. Dobra. Jak nie mam opisu? Jeszcze nie zrobiłem. To nie na odcinku. Um, dobra. Um, kurde. Kurczaki. A, bo to z tej strony.
Dobra. Teraz to niszczymy. I mamy kolejne. Jeszcze dwa rządki. Zostało cztery. O kurde, jed... kurczę, jednego trapdora nie ma. Jednego trapdora nam brakuje. Dobra. Co to skopię? No, ale już... A jednej deski nam brakowało do jednego trapdora, ale skopałem i zamieniłem na inny blok. Skopałem. Już starczy nam na wszystko. I teraz trzeba dorobić ostatnie, ostatnie dwa trapdory. E, tak, mamy. I teraz trzeba kucnąć. Dobra. I dobra. Zrobiłem ci ten box. No. Ładne, prawda?
Daj mi to.
A po co? A bo chcesz coś zrobić? Co? Co chcesz zrobić? Co chcesz zrobić? Co ty chcesz zrobić?
O, to.
To?
Masz teraz?
Mam... Ja wiem jak to...
A widzisz? No.
Lub... Tak.
O, fajnie.
No.
Jo.
Dobra.
Pływam.
E,
Jest.
ryba.
Mulkę.
Dobra. E, zamykamy się. Ej, lawa się napełniła!
Nie gadaj.
Tak to
Ja ci zabiorę ją. O nie, zabraliśmy się.
Jeśli...
E, dobra.
Aha. Aha. Aha.
E, teraz idziemy. Zobaczymy. Ty masz też fajnie z portretami. A, słabo. Ja mam lepiej. E, jak ci zabudowałam? Co ci chodzi?
Dobra, robię farmę. Dobra.
Mm, widzowie, my już będziemy kończyć z tym odcinkiem.
No.
E, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was
Dla mnie
e, z dzwoneczkiem, żeby was żaden film nie ominął. Nie zapomnijcie wpadnąć na kanał e, Antka Uterantew. I, e, nazwa kanału e, Uterantew i będzie też e, przypięty w opisie. E, I no i napiszcie w komentarzu coś miłego. A co? I co? Ja się już żegnam z wami.
no, panowie,
Bye.
jaje.